Także witam was widzowie w kolejnym odcinku. Wiecie, co macie zrobić, a ja zaczynam oczywiście kolejny odcinek ze żniw. I co, lecimy, kosimy, nie ma co. Spróbuję wam dać mikrofon trochę wyżej, żebyście mnie coś tam słyszeli zawsze. Choć pewnie mnie i tak słyszycie za dobrze. Muszę zmienić sobie na header znów. Musia, muszę się to przypisać, widzowie, wiecie? Podnoszenie i headera i ogólnie tego wszystkiego, nie? Zobaczymy, ile zbiorników też objedziemy. E, na pewno na skup dzisiaj jeszcze może pojedziemy, jeśli oczywiście uda się zapełnić całą przyczepę. No sobie byśmy, wiecie co, nawet jak się dwie uda zapełnić. Dobra. Bo wszystko niestety idzie na skup od razu. Albo... Nie, wiecie co? Rzepak pójdzie na skup, bo ja nie będę miał go gdzie trzymać, nie? A ja tylko zboże trzymam do paszy, nie? Także rzepak będzie kosić, to pójdzie na... na skup. I co, możecie też tam zostawić jakiś hashtag, hashtag bizon, hashtag żniwa, hashtag żniwny dzień, będzie miło, wy to oglądacie najpewniej w niedzielę. No, w niedzielę wy to oglądacie. Czyli pewnie ja już coś tam pewnie... Ja już pewnie na live coś więcej porobiłem, dlatego teraz możecie mieć, widzowie, trochę inny obraz na to, że po prostu coś tu jest zrobione, tu jeszcze nie jest coś zrobione, a tam może być coś zrobione, także widzowie, pamiętajcie, co wy robicie, nie? Dobra, ja się napiję. Kombajnista ma najgorzej, nie? Chociaż ja tak nie uważam, bo bizon to bizon, piz, pi, pu, puzdon, puzdon, puzdon. <laughs> No. Nie, bizon jest najlepszy oczywiście. No kurwa, ile bizon kurwa położy hektarów, to trzeba podnieść header. Widzicie, jaki nawrotny, ja to szybki jestem. Nie to co te, te ludzie teraz w tych inter internetach.
No. Jak Bester, nie? Bester wszystko i nic, nie? Oczywiście pozdrawiam Bester. Pozdrowienia, jakby się oglądał. <laughs> Ty, ty też tam tym bizonem swoim zapierniczasz tak szybko. No i ty to filmie naprawdę było widać, jak zapierniczałeś, nie? <laughs> Ale nie, dobra. Da się, da się. To najważniejsze. Ale mówię, bizon najwięcej położy hektarów i więcej wykosi, nie? Patrz. Tokio Drift dosłownie. Biz bizonem, nie? No tu nie będę patrzył, ile hektarów, jakie pole, czy kamieniste walić, to nie. Chociaż tu nie ma kamieni, bo... I oczywiście to jest drugi odcinek Wschodni Rolnik, nie? Zobaczymy, jak ta seria będzie dalej. Dobra. No my to pole to skosimy raz, dwa, widzę. W zbiorniku ile? Będzie trzeba się sypać zaraz. No, będzie trzeba się sypać, widzę, bo niestety. A jest klimat jeszcze, wiecie jaki byłby klimat? Gdybym jeszcze założył to, ale bym musiał zdjąć na chwilę słuchawki. No teraz jest klimat, widzowie. Kosimy, oporowo oczywiście. Drugi dzień żniw oczywiście. Znaczy w sumie ten sam, nie, ale drugi odcinek już nagrywam. No zaraz stanie bizon. Bizon stanął. Mikrofon trzeba znów sobie, widzowie, naprawić. Dobra, podjeżdżamy, nie ma to co się wnerwiać i ten, nie?
Nie, kurwa, coś działało, a teraz nie działa, nie? No teraz działa. Dobra, muszę na klawiaturze to robić i co, bo coś na kontrolerze to tak za bardzo nie chce chodzić. No i git będzie, nie? Tutaj światło się złożyło, ale jest czysto chociaż, nie? Na bizonku. O kurwa, będzie trzeba to wysypać, widzę, bo się już usypuje to, widzowie. Nie, ale wszystko weszło, no ale będzie trzeba już z tym jechać, widzowie, nie? Mówię, jeszcze tam kartę trochę to wleci, nie? Wiadomo. Dobra, już tam pierdolę to wstawanie na siedząco się tam to kosi już i tyle, nie? Nie musimy tam ciągle wstawać <laughs> przecież, nie? Trochę na siedząco pokosimy, bo widzowie nogi bolą jak cholera. Ja to już też wiekowy człowiek, jak wiecie, także no nie będę przeginał z tym, nie? I co, pojedziemy się wysypać zaraz i pojedziemy to wysypać, co mamy w tym. I postawimy na kolejne pole przyczepy. Tru, dwuja i haja, nie? Dobra, będzie git, widzowie, te parę tam kilo jeszcze wleci to. I tam ruszamy zaraz naprzeciwko to pole, co tam mamy. I tyle, nie? Jeszcze dzisiaj kółko może zdążymy zrobić wokół niego, nie?
No naprawdę, jeszcze to z tym bizon to jest zajebiozo, nie? Oczywiście może będzie wydany, nie? Spokojnie widzę, bo to się, to się, to się, to się demontuje. Dobra, że tutaj było mniej zabawy z tym presowaniem, bo pewnie na live też trochę poprasujemy. Choć pewnie żniw większość porobimy. No i dobra, czas się wysypać. Jeszcze trochę to dosypiemy. Mhm. Aha, czyli nie wejdzie. Czyli najprawdopodobniej musimy jechać i się wyekipować, tak jest po prostu bez. Ale co zrobić? Ekipujemy się, będziemy jechać dalej kosić, no wiadomo. Dobra, to dobra. Tutaj jest gdzieś mniej więcej ten... Te, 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 te... Tutaj jest mniej więcej gdzieś ten trigger. To się coś tam na lewą stronę, nie? Jeśli mógłbym prosić. No. Jedziemy, widzowie, jedziemy. Bo tutaj to było trzeba bardzo blisko podjechać, wiecie. Dokładnie.
No i wysypiemy od razu to, co mamy i... No i dobra. Teraz trzeba podjechać pod pole, wiadomo. Przejedziemy, jakoś przejedziemy. I pełen opór, nie, jak to mówię. Będzie trzeba się napić. O Boże, dobra, ważne, że tu nic nie rośnie, dobra. No i co ja sobie będę tutaj raczej ten stał tą czterdziechą. Niech ona sobie tu stoi. Mamy czternaście minut, także jeszcze, no, jeszcze tylko sześć minut i mam koniec na dzisiaj. No i będę sobie odpoczywał oczywiście i montował. Mocarnie wyłączałem, także tylko od razu opór pełen gaz, jak to mówią. I się wierzy, nie? Dobra, wstaniemy, widzowie. Mikrofon też się dam radę dać sobie wyżej. I wjeżdżamy, nie? To też idzie na słomę, wie, żeby co? Więc nie, nie. A jak tam motowidła w ogóle? Nie, są dobrze.
Dobra, tylko to będzie chyba też trochę sypało, widzowie, wam powiem. Pytanie, na pewno my do końca nie dojedziemy, ale no, warto próbować. No, herbata najlepsza. Ile to minut? O Boże, dobra. Trochę jest. Bo jest siedemnaście minut zaraz. No ale jutro fajrant, weekend, widzowie. Tylko do pracy niestety, ja muszę iść, a pewnie większość z was też pójdzie. Bo jak zauważyłem, to większość oglądamy już dorosłych i nie tylko, także takie życie. Ale cieszymy się, cieszę się z tego powodu, że jednak starsi oglądają, bo jednak by przyszedł taki głupi dzieciak, a chociaż zdarzają się takie momenty, że ktoś, ktoś pisze głupie rzeczy. Ale dziękuję wam za każde wsparcie. O, i oczywiście żółwik, piąteczka, także dziękuję wam, widzę. Nie wiem, ile tam zbiorniku. O Boże, my dojedziemy chyba do końca, ale wątpię, że no nie, my nie dojedziemy, widzowie, patrzcie. My jesteśmy tu i mamy tyle, nie? A to jeszcze nawet połowa pola nie jest chyba, a to może nawet jest. Trochę koszenia, widzowie, jest, a to jeszcze tu po lewo jest to pole. Rzepak jeszcze jest. No i tamta, tamto żyto, które nie jest, to nie możemy kosić, bo jeszcze nie urosło, nie? Także zobaczymy, no najwyżej na live przewinę jeszcze trochę czasu i się zobaczy. A mamy, no dwadzieścia trzy dni jeszcze. Na skoszenie chyba tak. No, bo mamy wczesną jesień, nie? Czyli takie późne lato też trochę.
I trochę prasowania będzie, zbierania tego wszystkiego. No. Nie będzie tej roboty trochę. Myślę, współczuję widzowie trochę tego zbierania tego wszystkiego, nie? No ale no co zrobić. Będzie chyba niestety trzeba kupić drugi traktor, nie? Także no. Jak już zgaśnie, to już chuj. Przyjedziemy jeszcze tam czterdziestką i no. Krakałem. Składamy rurę. Tu przejdziemy się tędy. No jest miejsce, gdzie muszę rurę złożyć, tu tak samo. Nie, dobra, nie trzeba składać co. Dobra, pojedziemy, wysypujemy się i przy okazji będziemy kończyć odcinek, no bo jak za dużo, to też nie jest dobrze. A, i kamerkę podłączyła. Nie będziecie nic widzieć. I też nic nie będziecie słyszeć zaraz, jak ja tak będę robił. Dobra. Ja lecimy, nie? Pod bizona. dwadzieścia minut. Nagrywki będę kończył. Zaraz. dwudziesta pierwsza dziesięć, dwanaście. Bez osiem. I zostają mi już tylko trz-, no, cztery godziny i mam, i mam, mam, dobra, nie cztery, pięć godzin i mam koniec na dzisiaj, nie? Mojego dnia. Jeszcze jakbym dzisiaj live'a robił, to mam trzy godziny stracone. Chociaż miał być, ale wiecie, no jak odcinki trzeba, to trzeba, nie? Co na tej przyczepie coś jeszcze jest, czy co?
No nie, dobra. Czyli to trzeba mieć tutaj gdzieś rurę, dobra. Dziękuję wam za oglądanie, widzę do kolejnego odcinka. Na razie, cześć, miłego dnia, weekendu i tego wszystkiego w ogóle. Także na razie, cześć.